Boże Narodzenie jest już bardzo blisko. Świadczą o tym nie tylko czytania, które słyszymy w kościele, nie tylko zawieszony na ścianie kalendarz, ale również różne ozdoby pojawiające się na witrynach sklepów czy tym podobnych salonów. Ale jest to trochę niebezpieczeństwo. Myśleć o Bożym Narodzeniu w kontekście różnych światełek czy też innych ozdób. Jezus zawsze niesie coś więcej. Jezus zawsze chce dla nas zrobić więcej, niż my sobie wyobrażamy. Tym, co przeszkadza nam zobaczyć to wielkie pragnienie Jezusa o nas, to pragnienie, które mówi nam, że możemy być lepsi, jest grzech. Grzech zakrywa Boga przed naszym sercem, przed naszymi oczyma. Sytuacja człowieka, który trwa w grzechu, podobna jest do kogoś, kto wpadł w bagno. Sam nie może sobie pomóc. Potrzebuje kogoś, kto jest poza bagnem. Ja również potrzebuję kogoś, kto jest poza moim grzechem. Potrzebuję kogoś, kto jest większy od moich grzechów. To właśnie Bóg, to właśnie Jezus. Jezu, proszę Cię, ratuj mnie. Ratuj mnie z każdej sytuacji, w której wybrałem grzech, a nie Twoją miłość. Pozwól mi zobaczyć Twoje oblicze, pozwól mi złapać się za Twoją dłoń, za Twój płaszcz, aby być zdrowym, aby być wolnym od grzechu i żyć blisko Ciebie.